Już macie państwo
Jeszcze panią Hanię tu
Koledzy się sfotografowali,
koszty.
Ani ja, ani pan prezydent nie
przyprowadźcie.
tak.
kandydujemy tutaj na ten urząd, więc
Czerń jest bardzo niemedialna, panie rzeczniku.
Tak, bardzo byśmy prosili.
wie pani co?
Ależ proszę pana, prezydent, który się fatyguje pod siedzibę zamiast skontaktować się z rodziną zmarłego, w końcu zmarł mąż byłej wiceprezydent. To nie jest takie trudne, żeby się skontaktował, zaproponował jako miasto pomoc, zaproponował to, że będzie załatwiony pogrzeb i miejsce na cmentarzu. Tak by zrobił poprzedni prezydent. Ja mam pytanie, czy panowie przyszliście z jakąś propozycją dla rodzin ofiar tej, tego nieszczęścia, czy panowie przyszliście się pokazać?
Tak, złożyć państwu wyrazy współczucia, złożyć państwu wyrazy współczucia przede wszystkim.
Ja w imieniu wszystkich cierpiących serdecznie też dziękuję, natomiast chciałam powiedzieć, że tutaj konkretne działania są potrzebne, nie współczucie.
I te działania ze strony prezydenta, te działania ze strony prezydenta zostały podjęte.
Bezpieczeństwo miasta, jedna sprawa.
W takiej kompetencji, jakie ma prezydent miasta, te działania zostały podjęte. Przykro mi, że państwo w ten sposób reagują, jeżeli przychodzi się, przychodzi się złożyć, złożyć, złożyć państwu kondolencje.
I w tym celu dwójka prezydentów defiluje po ulicy przed kamerami, żeby się pokazać na tle miejsca, gdzie się wydarzyła tragedia.
Jeżeli tak państwo odbierają, bardzo mi przykro.
Nie, proszę pana, te, te kondolencje są wymuszone w tej sytuacji, proszę pana, w tej chwili,
Tak czy inaczej, tak czy
A nie,
także
inaczej, tak czy inaczej
nie pod biurem
tak, tak.
składamy państwu wyraz
PiSu.
Panie rzeczniku,
To wszystkie nieelegancko to jest.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo.
przyjmujemy kondolencje z pokorą, natomiast naprawdę to nie jest miejsce i to nie jest czas. Stoi pan tyłem do starszej kobiety,
To nie, nieeleganckie. To
Nie stoję tyłem, nie
przepraszam.
jest chamstwo i buta.
stoję
Ale bardzo bym prosiła, proszę pana, doprawdy nie jest potrzebny ten cyrk.
tyłem. Myślę, że rzeczywiście, rzeczywiście myślę, że nie ma co
Kinderstube, proszę pana, to się ma, to się ma, tak, tak.
Kondolencje państwo złożyliście, dziękujemy.
wywoływać awantury, bo przykro jest. Więc właśnie dlatego dziękuję
To niech pan już stąd
Natomiast
jeszcze raz wyrazy współczucia. Do
odejdzie.
dwójka prezydentów, która
widzenia. Mhm.
Każdy, coś każdy myśli, że urząd jest wasza,
urzęduje za nasze pieniądze, tam jest bardzo mile widziana, żeby pozałatwiali wreszcie sprawy łodzian. Między innymi mogą się zająć sprawą załatwienia pogrzebu.
kraju, kraju.
Natomiast pomóc rodzinie, która została dotknięta takim potwornym nieszczęściem.
Z pewnością, z pewnością takiej, takiej pomocy prezydent.
Nie ma potrzeby wystawania dwójki prezydentów przed kamerami.
Ale tutaj prezydenci nie wystają.
Przed chwilą owszem wystawali.
Prosimy o konkretne działania, dość słów, proszę
Niech, niech pan już
My
pana.
sobie stąd idzie, bo pan
Bardzo
prosimy po prostu wreszcie o
pana
prosimy, bardzo prosimy,
czyny, nie o
obiecanki jest tutaj nie na
no.
słowa.
miejscu.
Obiecanki to nie, nie, w kampanii wyborczej.
Niech pan, niech, niech pan sobie stąd idzie, dobrze?
Widzi pan, jak reagują ludzie, no wie pan, chce pan doprowadzić tutaj do eskalacji
Niech pan idzie do swojego biura i koniec.
I proszę państwa, ja państwa też proszę,
yy, zachowań, nie, nie pan,
Dlatego stąd odchodzę,
ale ja
no właśnie.
no bo ja rozumiem, państwo są zdenerwowani.
państwa też proszę, proszę państwa, ta sytuacja jest...
Szkoda, że emocje, szkoda, że emocje tym wszystkim reagują.
Nie to zdenerwowani, tylko, tylko wy, te, wy, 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 wy zrobicie po chamskim butą wielką. Chodźcie do, do łóżka w butach.
Mieliśmy te złudzenia, że państwo jeszcze pokażą klasę, prawda, że państwo pokażą klasę.
Ale panowie, przepraszam, ale pana też bardzo proszę, uspokójcie się państwo.
No niestety nie, nie, okej. Znowu zostaliśmy, z, z, jesteśmy zawiedzeni, prawda.
Proszę posłuchać, wydarzyła się potworna tragedia. Prezydent miasta, jeżeli się poczuwa do obowiązku, może pomóc realnie, załatwiając różne sprawy, panie rzeczniku. Nie ma powodu, żeby urzędnicy miejscy wystawali w tej chwili przed kamerami i fotografowali się na tle miejsca, gdzie się wydarzyło nieszczęście.
Ale urzędnicy miejscy nie wystają. Państwo mnie, państwo mnie sami zatrzymują, mówiąc, yy, mówiąc do mnie. Mówiła pani o Kindersztubie, staram się wysłuchać yy,
Ale przepraszam, jeżeli państwo
Dziękujemy pa, panu
panią.
przyszli z
bardzo, nie
Ja dziękuję.
kondolencjami, proszę mi
Tak, przyszliśmy
zatrzymujemy pana.
odpowiedzieć,
tak, przyszliśmy złożyć
Proszę udać się do pracy.
jeżeli państwo...
kondolencje.
Prosi, prosimy
Komu pan składał
Powtarzam pani po raz kolejny.
udać się do pracy.
kondolencje, panie rzeczniku? Przed chwilą mnie przed kamerą.
Między innymi, bo pani ściągnęła kamerę.
A ja chciałam zapytać, czy pan podszedł do... Ale chwileczkę, czy pan podszedł na przykład do władz PiSu i powiedział, e, składam państwu...
Ale nie pozwolili mi państwo dojść. Nie pozwolili mi państwo.
Przepraszam, stał pan tyłem, stał pan tyłem, stoją osoby z zarządu miejskiego PiSu i pan stał do nich tyłem.
Nie pozwolili mi państwo, nie pozwolili mi państwo dojść. Nie pozwolili. No, pani była rzecznik. Przykro, no, że z takiego powodu
No, porozmawiam.
Kończymy ten temat.
wywołuje pani awanturę.
Natomiast nie, natomiast ja chciałam poprosić o jedno. Chciałam poprosić właśnie o spokój tu.
Tak jest. Ma to pani absolutnie rację, zgadzam się. Dziękuję bardzo.
Pana będzie na wierzchu. Zawsze, jak zawsze.
Tam jesteś?